Co mi ostatnio pisali, że całą zimę przechodziłeś i czyściutka, <laughs> ja pierwszy odcinek i upaćkany.
Ta kurtka trzeci sezon z nami lata. Fajnie by było zjeść takiego oryginalnego oscypka, aczkolwiek tutaj w tym kombosie, z tym boczkiem, z tą żurawiną, aż tak nie wybija się smak samego sera, tylko właśnie bardziej tych dodatków. Szczerze, wolałbym chyba taką przekąskę sobie nawet bardziej zafundować niż tą pajdę ze smalcem, którą mi jedliście wcześniej. Ja też jej spróbowałem. Słaby był ten smalec. To nie był taki właśnie fajny domowy smalczyk ze skwareczką. Dużo bardziej mi wjeżdża taki oscypek, jeszcze jak on na ciepło wychodzi i od razu można go zjeść. No to więcej przyjemności moim zdaniem z czegoś takiego uzyskamy niż z takiej zleżałej pajdy. Jestem na razie z tego wszystkiego, co zjedliśmy, za oscypkiem.
Szo?
A co wybierzesz, frytkę czy tą pajdę z pasztetem?
Że dobry? A smakował ci ten boczek?
Wjechał bez takiego gluta, nie było takiego
Powiem ci,
Okej.
gluta, wiesz, to nie był taki ciągnący mega się boczek. On tak samo powiedział. Dzisiaj powtarzamy po sobie.
Zjadłem tego pół twojego i całego <laughs> swojego. I ten twój rzeczywiście był taki w ogóle nie ciągnący się, ale mój już trochę był bardziej miększy w środku, wiesz?
Kamielinka taka.
Kwestia przyrządzenia, ale...
Wilgoci złapał od tego boczku.